A kogoż my tu mamy?
Jurek. Szybki i odważny, zdobywca. Zawsze na tropie przygody, ale kiedy coś idzie nie po jego myśli, cała jego nadzieja spoczywa w braciach. Darek. Złodziej i przemytnik, ukrywający się za płaszczem kłamstw. Wszystko, co ma, zdobył podstępem lub po dobrej cenie. No i wreszcie Marek. Nie lubiący wyzwań, zdrowomyślący, jedyny z braci, który nie chce od życia więcej niż potrzebuje.
Przybyłeś w tę stronę, aby odnaleźć swoich braci, aby ich uratować. A zamiast tego będziesz świadkiem przełomu, w którym pomoże mi twój brat.
Hej, Hani.
I Patty.
Dlaczego jesteś taka smutna? Przecież wróciłaś już do domu. Możesz się już nie smucić.
Nie mogę, Patty. Rodziców cały czas z nami nie ma.
Na pewno niedługo wrócą.
Nie obawiam się, że już nie, siostrzyczko.
Dlaczego tak uważasz? Wyszli tylko na krótką wyprawę i niedługo wrócą do domu.
Boję się, że mogło im się coś stać. Ja pomogłam pewnej osobie zrobić coś strasznego, żeby tylko dowiedzieć się o tym, gdzie oni są.
Ale skoro rodzice nie wrócili, to czy to było tego warte?
Nie, na pewno nie. Nie, nie mogę ich tak zostawić. Wrócę tam. Ocalę ich i dowiem się, co stało się z rodzicami.
Będę na ciebie czekać, aż wrócisz.
Żebyś wiedziała, że wrócę.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia!
No nie jest za wesoło. A co z Darkiem? Żyje tam jeszcze?
Żyje, nie martw się.
Jak to się stało, że Hanka pomaga Erkajowi?
No tak, zdradziła nas.
Czego znowu ode mnie chcesz?
Chciałbym, żebyś to zobaczył. Widzisz? Uciekli bez ciebie. Nie potrzebują cię, nawet nie pomyśleli o tobie.
To nieprawda, zaraz tu wrócą i mnie odbiją.
Możemy poczekać, albo możemy użyć tego.
Jak go zdobyłeś? Przecież znajduje się w innym wymiarze.
Pomogła mi w tym bardzo miło.
Ale zaopiekujesz się nim? Była bardzo ważna pamiątka mojej rodziny i moja siostra bardzo się zasmuci, jeśli coś się jej stanie.
Oczywiście, zaopiekuję się nią, posłużę się w dobrej sprawie.
Wykorzystałeś je obie. Jesteś potworem, jeśli włączysz tą maszynę.
Wtedy ty nas zgubisz. To ty ją budowałeś. Wierzę w ciebie i jestem pewien, że wszystko pójdzie zgodnie z planem. A co do twoich przyjaciół,
Patty, coś ty zrobiła.
Ale skąd ty wiedziałeś, że płaczący obsydian był właśnie mu Hanki i Patty?
ponieważ je znałem. Wiedziałem o nich wszystko, tak samo jak ty.
Przecież Hanka nie mówiła nic o żadnych znajomych. Razem z Patty miały tylko swoich rodziców, których im odebrałeś.
Nikogo nie porwałem. Hanka chciała mi pomóc, aby odzyskać rodziców, ale nigdy nie powiedziałem jej, że miałem cokolwiek do czynienia z ich zniknięciem.
Co?
Pewnego dnia rodzice Hanki i Patty mieli wypadek. Spadli z góry czy coś podobnego. Ja tylko skryłem ich ciała, a Hanka sama wysnuła wniosek i zapragnęła zrobić absolutnie wszystko, aby tylko dowiedzieć się, gdzie są. Nawet zdradzić własnych przyjaciół.
Jak mogłeś? Skąd o tym wszystkim wiedziałeś? Jak długo to wszystko planowałeś?
Bardzo długo. Dłużej niż mógłbyś sobie wyobrazić.
Nie, to niemożliwe. Nie wierzę, sam wyrządziłem tyle zła, byleby tylko osiągnąć swój cel.
Tak. Ale teraz czas, żebym ukazał ci moc patrzącego obsydianu.
Płaczący obsydian nie jest stabilny. Maszyna nie da rady utrzymać jego mocy.